Rób to dla innych. Piękno to coś więcej niż gładka skóra. O, naprawdę? Pierwsze wrażenie zapewne jest ważne. Jak reagujemy, gdy spotykamy kogoś, kto jest, cóż, inny, żeby nie powiedzieć trochę brzydki? Przypuszczam, że większość z nas ocenia książkę na podstawie okładki. No oczywiście. A co jeśli się okaże, że jak to się mówi, włożyliśmy but nie na tę nogę? Prawda jest taka, że większość z nas zdecydowanie bardziej surowo ocenia innych niż samych siebie. Łatwo przychodzi nam oceniać ich, natomiast siebie, no cóż, jesteśmy świetni w samousprawiedliwianiu się. Ale zatrzymaj się na moment. Czy nie wiemy, co nas rozśmiesza, a co sprawia, że płaczemy? Czy zrobiliśmy coś, co wywołało uśmiech na twarzy drugiej osoby? Czyń innym to, co chcesz, by czyniono tobie. To jest radykalna prawda. Kto jest jej autorem? Jezus. A jak jest w naszym przypadku, moim i twoim? Czy jesteśmy równie pobłażliwi dla innych jak dla siebie? Czy aby nie stosujemy podwójnej miary?